Przygotowanie preparatu mlekozastępczego dla szczeniąt. Wybrany preparat mlekozastępczy dla szczeniąt odmierzamy w ilości, która jest przeznaczona dla odpowiedniej masy szczeniąt. Wszystkie te informacje znajdziecie Państwo na opakowaniu. W tym przypadku jedna miarka preparatu mlekozastępczego na dwie miarki wody. Należy pamiętać, aby woda była w odpowiedniej temperaturze, czyli jest to temperatura właściwa temperaturze ciała szczenięcia, czyli około trzydzieści osiem do trzydziestu dziewięciu stopni Celsjusza. Taki preparat należy wymieszać. Następnie przelać do specjalnej butelki do dokarmiania szczeniąt i odpowiednią ilość podać szczeniakowi. Należy pamiętać, aby otwór w butelce nie był ani za mały, ponieważ to zbytnio utrudnia ssanie szczeniakowi, ani za duży. Mniej więcej częstotliwość kapania mleka z butelki powinna być jedna kropla na sekundę. Do dokarmiania szczeniąt przydatny jest ręczniczek, który układamy na kolanach, na nim kładziemy szczeniaka. Kolejną czynnością, którą wykonujemy po dokarmianiu szczeniąt preparatem mlekozastępczym, jest wymasowanie brzuszka oraz okolic narządów płciowych za pomocą ciepłej wody oraz wacika. Sprzyja to wydalaniu kału oraz moczu przez szczeniaki. Czynność taką wykonujemy do trzeciego tygodnia życia, pomimo tego, że w około dziesiątym dniu życia szczeniaki już samodzielnie wydalają kał i mocz.